Hej, witam was bardzo serdecznie na kanale YouFire jeden, a dziś chciałbym was poinformować o przerwie, która odbędzie się na kanale. Wiem, nie mówiłem o niej, ale teraz właśnie wam powiem. E, jakby co, puszczę też muzyczkę. Będzie to normalny odcinek, tylko że jeszcze z ogłoszeniem, że właśnie odbędzie się przerwa na kanale. E, przerwa będzie trwać od jutra, czyli od drugiego sierpnia. E, maksymalnie myślę, że gdzieś do piętnastego. E, dobra, nie przesadzam, nie do piętnastego, e, tylko może tak do trzynastego, czternastego, ewentualnie dwunastego. Myślę, że będę was infor- próbował informować na Discordzie. E, też oczywiście tam ogłoszę, że jest przerwa. E, I mam nadzieję, że oglądniecie ten odcinek do końca, żeby się dowiedzieć ważnych informacji. E, oczywiście ja was zapraszam do oglądania i właśnie oglądajcie to do końca, żeby wiedzieć e, wszystko, e, bo naprawdę warto. E, no i co? Ym, oczywiście, tak jak mówię, właśnie przerwa się odbędzie od drugiego sierpnia maksymalnie do dwunastego, trzynastego, może do piętnastego. Ja postaram się pisać na serwerze na Discordzie, wam wszystko tam was informować, więc bądźcie na bieżąco i pamiętajcie, śledźcie kanał. Kto jest nowy i trafił na ten filmik przez przypadek, to niech pamięta, że ja powrócę normalnie na kanał, to jest tylko chwilowa przerwa z pewnych powodów. No i co bym chciał jeszcze wam powiedzieć, jeśli jesteś tu nowy, właśnie natrafił na ten film przez, przez przypadek, to fajnie było, gdybyś strzelił suba z dzwoneczkiem. No i jak powrócę, to wtedy, żebyś wyczekiwał najnowszych filmów. No i pamiętajcie też o zaglądnięciu do serwera na Discordzie, bo tam są linki, jest link do serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, co naprawdę wam polecam. No i tam właśnie będzie ogłoszenie, że jest przerwa i w ogóle. Jeszcze fajnie było właśnie, żebyście obejrzeli ten filmik do końca i przerwa, tak jak mówię, potrwa od drugiego sierpnia maksymalnie, tak naprawdę maksymalnie do piętnastego sierpnia. No i bez zbędnego przedłużenia myślę, że już puszczę muzyczkę i pogramy sobie trochę. No i jeśli odcinek wam się spodobał, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem. Jakby co, muzyczka jest z kanału N C Release, link do kanału N C Release będzie w opisie, tak samo link do muzyczki, co naprawdę polecam. No i ten, no i możecie też tam, jest link do na przykład do mojego Instagrama, więc będziecie mogli śledzić, więc naprawdę wam polecam. I pamiętajcie, jest to odcinek informacyjny na temat przerwy, ale głównie na temat serii Minecraft Hero, bo jest to kolejny odcinek serii Minecraft Hero, tylko że w nim ogłaszam właśnie jeszcze, że właśnie nastąpi przerwa od drugiego sierpnia do maksymalnie do piętnastego. Dobra, to rozpoczynamy bez zbędnego bajdurzenia. Dobra, to ja myślę, że tutaj w ogóle trochę pobuduję, słuchajcie. Yy, I tak jak mówiłem, yy, właśnie ten yy, będzie przerwaną. Dobra, to ja już zaczynam chyba budować. Wiecie co, poczekajcie, czy ja mam drewno? Mam w sumie drewno. O kurde, ej, mógłbym coś w sumie przetopić, słuchajcie, dobra. Co mam tutaj? Tutaj mam crafting. Dobra. E, stworzę sobie piecyk, słuchajcie, bo myślę, że mi się tutaj przyda. I nie mówiłem wam, ale tutaj stworzę następną bazę, słuchajcie. Zgadza się, będzie tutaj następna baza. O, więc całkiem ciekawie, przyznam. No. Więc będzie tutaj, tak jak mówię, właśnie następna baza, więc no, gites, majonezik.
Dobra. Em, tutaj trochę włożę tego paliwa, tutaj może przetopię to żelazo, później złoto przetopię. E, no i myślę, że zaczniemy już tutaj tworzyć, powoli budować e, naszą bazę. O, i sobie też w ogóle zbierzemy obsydian, bo to naprawdę warto, uważam, zebrać ten obsydian. Bo naprawdę, no, po prostu warto zebrać ten obsydian, uważam. Z tego powodu, że, że no spoko on wygląda w ogóle. Dobra. E, to tak, myślę, że w ogóle później zrobimy sobie też schody na ten, e, na górę. Ale to w następnych odcinkach, słuchajcie. I mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Bo powiem wam, że trochę głośno mam tutaj muzykę. Dobra, tutaj wszystko dobrze, nic na razie nie spada. No i oczywiście gravel już nam spada. Dobra, tutaj tak, tutaj tak, gites. Dobra, bo trochę muszę tutaj pobudować, słuchajcie, z tego powodu, że ja chcę fajnie tą bazę jakoś tutaj zrobić, żeby to jakoś też wyglądało, no. Więc naprawdę myślę, że będzie to kozacka baza, a też w następnych odcinkach będziemy oczywiście ją dokańczać i w ogóle. O, już mi się kilo w ogóle skończył. No, e, więc fajnie, no. I no, no fajnie po prostu. Więc naprawdę pamiętajcie o tym, że będzie przerwa na kanale. Um, wiem, że się powtarzam i przepraszam was bardzo, ale naprawdę i oglądnijcie ten odcinek do końca, żeby być na bieżąco, znaczy w ogóle, żeby wiedzieć wszystko na temat przerwy i w ogóle. Naprawdę polecam go obejrzeć do końca, bo naprawdę warto. Poczekajcie, to jaką mamy wysokość, a to już trochę za wysoko, poczekajcie. Bo ja chcę tylko to tutaj, aj. Ten gravel mi trochę przeszkadza, powiem wam szczerze. I to nawet bardzo, nie trochę, tylko nawet bardzo przyznam. Dobra, niech on już spadnie. Ja muszę tutaj jakoś w ogóle ten, będę musiał to zrobić. Zastanawiam się, czy już nie zacząć tworzyć podłogi jakoś e, w sumie. Hmm. Poczekajcie, bo mam dużo tego e, brzozowego drewna, co nie? Dobra, to jakoś tak wyjdzie. Ponad stack. Hej! Ponad dwa staki! Ej, nawet może trzy. Ej, dobra. Ile? Ej, naprawdę dużo. Dobra, to tak to robimy. I myślę, że zrobimy sobie piękne, piękną taką em, brzozową ten, e, podłogę. To będzie naprawdę pięknie wyglądać, uważam. No. W ogóle e, piosenka to jest e, z kanału N C Release i jest to Alana Walkera. E, Faded. Bardzo fajna muza, uważam. Według mnie, nie wiem jak według was. Jeśli słuchaliście, to spoks, a jeśli nie, e, to link do tej muzyczki oczywiście znajdziecie w opisie, więc naprawdę polecam. I polecam zostać do końca filmiku. No to już rozpoczniemy w sumie też budowę trochę tego, powiem wam. Jakoś to e, czadersko będzie, będę musiał zrobić tą bazę w ogóle. I myślę, że naprawdę będzie kozacka. Jakoś to się postaram, słuchajcie. Jeszcze w następnych odcinkach, jak wrócę po przerwie, to też oczywiście to jakoś dokończymy. No więc naprawdę ciekawie będzie, uważam, i naprawdę spoko. Dobra, to tak, tutaj myślę, że to zaraz też tutaj trochę zabuduję, wiecie? Tutaj to będzie trzeba już zabudować powoli. Tutaj to niszczę, tutaj to.
No, ciekawie bardzo. Bardzo ładna baza, uważam. Dobra, wiecie co, muszę to trochę tutaj ten e, zniszczyć. Zobaczę, czy w sumie już to żelazo się przetopiło. W sumie raczej tak, myślę. Raczej wątpię, żeby się nie przetopiło. Dobra, mamy żelazo, słuchajcie. Super. E, i teraz złoto. Dobra, w ogóle ja tutaj zostawiłem chyba żelazo. No ej, słuchajcie, mam jeszcze z dziewiętnaście żelaza. To złoto na razie też mi niepotrzebne, więc na razie sobie tutaj odłożę w ogóle. I poczekajcie, bo ja chciałem chyba stworzyć e, w ogóle mm, ten, no... Um, łuk, co nie? No, łuk chciałem stworzyć, dobrze pamiętam. E, konstruowanie i poczekajcie, bo ja e, najpierw to patyki w ogóle muszę stworzyć, dobra. Dobra, teraz łuk s-, e, sobie zrobię. Albo wędkę. Łuk czy wędkę? Łuk chyba bardziej się przyda, słuchajcie. Dobra, to... A w ogóle ile mam miejsca w ekwipunku? Dobra, będę miał trochę miejsca. Ale niestety na kuszę mi nie starczy, chyba że wziąłbym żelazo, a klucza jeszcze potrzebuję. A klucz, e, jak się robi ten klucz? Poczekajcie, bo on gdzieś tutaj był. Gdybym zrobił ten klucz, to czy warto? A jedno żelazo tylko bym stracił. A na kuszy straciłbym ile żelaza? Plus jeszcze jedno. Hmm. Może sobie później zrobię, słuchajcie, kuszę. Ale myślę, że teraz to łuk mi się przyda. Dobra, mamy już łuk. Myślę, że też zrobimy od razu wędkę, żeby było ciekawie. Dobra, i myślę, że to na razie sobie tutaj w sumie do skrzynki odłożymy, bo i tak mi się to na razie teraz nie przyda w trakcie budowy, ale stworzyłem tak po prostu, żeby już mieć, wiecie. Dobra, e, to my idziemy dalej budować tutaj wszystko. I będzie naprawdę kozacko, powiem wam. No to my sobie tutaj trochę pobudujemy. E, jakby co, chcę wam powiedzieć, że jeszcze dzisiejszy odcinek właśnie jest bez potworów, e, ale to tylko tak na razie, słuchajcie. Ja postaram się, żeby te potwory były. Ile obsydianu! O ja cię, ej, słuchajcie, będzie piękny portal do Netheru. E, no ja postaram się właśnie, żeby te potwory były, ale musicie mi na razie wybaczyć, no bo jakby na razie um, wolę się tutaj przygotować, ale jak już to wszystko ogarnę tutaj, e, to myślę, że od razu odpalimy potwory. Myślę, że nie będzie żadnego problemu i odpalimy potwory. Ale dzisiejszy odcinek chciałem sobie też zrobić na spokojnie, żeby trochę wa- z wami pogadać i trochę wam właśnie opowiedzieć. No. Więc e, to dlatego też nie ma potworów dzisiaj. Ale nie martwcie się, w następnym odcinku myślę, że zobaczymy ich już poczciwe gęby. No, e, więc ciekawie. No. Mam nadzieję, że to mi się w ogóle tutaj nic nie spali, chociaż bardzo wątpię, bo lawa jest trochę daleko. A i tak będę musiał to trochę zatuszować. O ja cię... Te... No nie, no kurde. Znowu ten żwir spada. Dobra, jakoś to się zrobi, słuchajcie. Dobra. I pamiętajcie, jakby przerwa będzie trwać em, od drugiego sierpnia, czyli od jutra do e, maksymalnie do piętnastego sierpnia, ale to naprawdę tak maksimum. Naprawdę takie maksimum, że to szok.
W sumie zastanawiam się, czy tutaj ogrodzenia trochę nie zrobić z kamienia, bo wiecie, bo to jest trochę tego drewna, to lepiej go trochę jakby tak ochronić, powiem szczerze. To by chyba był dobry pomysł, żeby trochę ogrodzenie zrobić z kamienia. Nawet przyznam. Dobra, to tak, tutaj trochę też tego zniszczę, bo jednak to jest trochę za niskie. Z tego co widzę, dobra. Ym, hmm. To jeszcze może tutaj to zniszczę. Jeszcze tutaj. Yy, dobra. Yy, dobra, słuchajcie. Yy, ten. Yy, sorki, dobra. Yy, nie, w ogóle tam się zagapiłem, bo dostałem batona i akurat musiałem ten yy, wstać na chwilę. Bo no po prostu musiałem wstać. Dobra, tutaj bym zrobił to tak, tylko błagam, żeby tam lawy nie było. Dobra, lawy nie ma, su- o kurde. Oh Jesus Christ. Ale ten kamień by całkiem ładnie nawet tutaj wyglądał, szczerze wam powiem, więc to nawet spoko. Taki genialny całkiem pomysł. Zrob- z tym kamieniem, powiem wam, wymyśliłem, więc jestem ciekaw, jak to wszystko wyjdzie też. No oczywiście gravel musi zawsze spaść, no bo jakby inaczej. O, dobra, tutaj bym zrobił oczywiście takie ogrodzenie. Kurde, będę musiał to później zniszczyć, ale to później myślę, że jednak to zniszczę, bo teraz nie ma sensu. No, jednak nie ma sensu na razie, słuchajcie. Dobra, tutaj to tak, tak, gites by to było. Ja naprawdę to wszystko jeszcze postaram się, żeby jakoś to naprawdę fajnie wyglądało, słuchajcie. E, bo chcę to jak najpiękniej zrobić. Żeby to jak najbardziej tak, no, kozacko wyglądało. Dobra, tutaj to, to mówiłem, że zniszczę, dobra. W sumie jeszcze na dodatek, znaczy mam tylko jednego tego diamenta, co nieco znalazłem, ale jakby więcej diamentów też nie mam, więc kilofa bym na razie nie mógł stworzyć w sumie. Więc no słabo, powiem szczerze. Ej, ej, to wygląda całkiem, całkiem, przyznam. Gdybym tak jeszcze zrobił od góry do dołu, to by naprawdę to kozacko wyglądało. Nie wiem, jak, nie wiem jak wy to uważacie, możecie napisać w komentarzach. Ale jestem ciekaw, jak wy to uważacie, bo ja naprawdę to kozacko uważam. Jeszcze tutaj ten wodopój będę musiał jakoś ten e, zatamować, e, tak myślę, bo jednak się przyda go trochę tam ten, mm, że tak powiem, nie zniszczyć, tylko w takim sensie, że ten, że tak trochę go pomniejszyć, bo jednak potrzebuję trochę miejsca. No, słuchajcie, więc myślę, że jakoś to zrobię. Dobra, tutaj to, cyk, cyk, cyk. E, dobra, tutaj czyli kamień, e, drewno. Tutaj myślę, że będzie... Choć tutaj bym mógł zrobić wyjście, co nie? Tędy jakoś. Dobra, to wiecie co? Skoro tutaj, tutaj byłby kamień, tutaj byłoby drewno i tutaj kamień, dobra. Spoks. No i tutaj zrobię oczywiście niedługo drzwi, tak myślę. Że to naprawdę będzie ciekawie wyglądać. No, więc naprawdę kozacko.
Dobra, więc jak to jest? Kamień, drewno. Mhm, kamień, drewno i tak na... I tak się powtarza, dobra. Dobra, jak to teraz będzie drewno, czyli... Dobra, spoks, a już trochę za wysoko. Dobra, teraz będzie kamień. Teraz będzie kamień, okej. No, więc zajmujemy się właśnie dzisiaj, tak e, mówię, że budową takiej bazy naszej. Tutaj pod ziemią właśnie zrobimy sobie bazę, słuchajcie. I to będzie naprawdę też kozacki pomysł według mnie, e, bo przyda mi się, e, bo przyda się, znaczy według mnie przyda mi się taka nawet kozacka baza pod ziemią, bo to naprawdę też fajnie będzie wyglądać. Ja tak przynajmniej uważam, nie wiem jak wy. I naprawdę e, pamiętajcie o tym, że przerwa będzie od e, tego sierpnia e, drugiego do piętnastego max. E, no bo mówię wam, mam takie komplikacje i niestety muszę tą przerwę zrobić. Jest mi z tego powodu w sumie trochę przykro, bo jednak uwielbiam mój kanał i w ogóle i naprawdę kozacki on jest według mnie. No ale niestety przerwa musi się odbyć, słuchajcie. Mam nadzieję, że jak najszybciej do was powrócę i mam nadzieję, że jak najszybciej powróci jak największa liczba odcinków. No. Naprawdę. Dobra, a tutaj to spadło, okej, spoks. Um, dobra, tutaj tak byśmy zrobili, okej. Hmm. Jak to już wygląda? Już w sumie w miarę to wygląda jakoś, słuchajcie. Nawet przyznam. Wow, ale bug. Nie wiem, czy to widzieliście, ale ja widziałem tego buga i był to naprawdę kozacki bug. Dobra, myślę, że tutaj bym powstawiał w sumie szkło tam też. Coś czuję, że to by była całkiem dobra opcja. E, dobra, jak jest tutaj w tym piecyku? A, złoto mi się już przepaliło, spoks. Dobra, e, czyli złoto mi się już przepaliło. I poczekajcie, czy mógłbym stworzyć em, złote jabłko? To w sumie nie, bo marchewek nie mam. Ajdź. No to raczej nie stworzę, dobra. Ale mam w sumie znaczniki, to jak znajdę jakieś zwierzę, to będę mógł e, je tam, tam oswoić. Więc naprawdę genialnie. Ej, słuchajcie, mógłbym stworzyć w sumie ten łóżko sobie tutaj. Mm, nie chodziło mi o piec, chciałem trafić w crafting. E, dobra, ja chciałem wełnę w sumie. Dobra, gdzie jest wełna? E, wełna. Poczekajcie, muszę znaleźć ten blok wełny, żeby go stworzyć, co nie? Tutaj mamy baryłki, banery. Ej, czemu nie ma bloków wełny? A mam pajęczynę przy sobie? A nie, chyba nawet pajęczyny nie mam przy sobie, dobra. A nie, no mam przy sobie pajęczynę, dobra, to poczekajcie, może mi się teraz uda.
Dioryt, andrezyt. Dobra, to tak, może teraz znajdę wełnę, słuchajcie. Mam taką nadzieję. A nie, to jest śnieg, dobra, to tego to raczej nie. O, jest wełna. <laughs> A nie, to nie jest wełna. To jest shulker box. Czekajcie, jak się robisz y, shulker skrzynia? A, dobra. To potrzebowałbym shulker skrzyni do stworzenia shulker boxa, słuchajcie. Myślę, że kiedyś może się tym zajmę. Ale to kiedyś, jeszcze nie teraz. Dobra, muszę znaleźć em, ten wełnę stworzyć. Tylko muszę znaleźć tutaj ten e, w craftingu to. Poczekajcie, tutaj mamy takie bloki, to jest, e, nie, to jest blok kwarcu, a ja kwarcu jeszcze nie mam z netheru. To jest e, wełna, a ja potrzebuję białej wełny. O dobra, biała wełna najlepsza, trzy potrzebuję. Dobra, i teraz łóżko. I nie stworzę łóżka, bo nie... A nie stworzę łóżko, dobra, już myślałem, że nie, ma... nie stworzę łóżka. Dobra, i mam piękne łóżko, słuchajcie. Ale jeszcze raczej nie będziemy tutaj nic ten takiego tworzyć, żeby ten jeszcze sypialnię raczej nie będziemy robić. To myślę, że też większość zajmiemy się na następnym odcinku, słuchajcie, bo to jednak dużo pracy przy tym będzie. I ja dzisiaj po prostu nie wyrobię, szczerze wam powiem. Jakby nie dam rady dzisiaj. Po prostu musicie mnie zrozumieć. Dobra, słuchajcie, to wiecie co? Mamy w sumie szesnaście minut odcinka, to myślę, że możemy już powoli zakończyć ten odcinek. E, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. E, hmm. E, I oczywiście, jeśli tak, to możecie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje do tworzenia takich filmów. Oczywiście pamiętajcie o tym, że będzie przerwa na kanale od jutra, czyli od drugiego sierpnia do maksymalnie piętnastego. Ja jeszcze też napiszę na serwerze na Discordzie, ale naprawdę pamiętajcie, żeby wiedzieć, jeśli trafisz na ten filmik przez przypadek, to polecam Ci strzelić suba z dzwoneczkiem pod tym filmem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych produkcjach, jak powrócę z przerwy, bo naprawdę warto, uważam. No i co, pamiętajcie też o zaglądnięciu w opis, bo tam są linki, jest link do serwera na Discordzie, jest link do moich utworów na SoundCloudzie, jeśli chcecie zobaczyć moje utwory, jest link jeszcze do na przykład mojego Instagrama, jeśli chcecie zobaczyć tam moje zdjęcia, do mojego Twittera i tak, i tam i do mojego Robloxa też macie. I oczywiście link do kanału N-Series będzie w opisie i tak samo do tej piosenki z N-Series będzie w opisie. A więc pamiętajcie, i link oczywiście, żeby zasubskrybować mój kanał, też jest zawsze w opisie. No to co, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć, a ja się już z wami żegnam. Siemano, widzimy się po przerwie, czyli myślę, że tak piętnastego max, piętnastego najpóźniej, piętnastego sierpnia najpóźniej. Widzimy się po przerwie, no i trzymajcie się, do usłyszenia i cześć i widzimy się właśnie też w kolejnym odcinku po tej przerwie, czyli tego piętnastego sierpnia. No to siemano i życzę wam udanych wakacji, no to pa.